Znajdujemy się w Galerii Surowiec we Wrocławiu na ulicy Ruskiej, gdzie dzisiaj tutaj o 20 pokaz filmu Serce Psa, na który organizatorzy zapraszają wszystkich chętnych ze swoimi psami, a ze mną goście pani Helena Mieszkowska oraz pan Maniek Kłoczko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Widzę, że pierwszy widz już się pojawił. Proszę powiedzieć, kto to jest oraz jakie atrakcje czekają dzisiaj tutaj na czworonogi.
To jest Gapa, nasz surowcowy pupil, założyciel psiego kina we Wrocławiu. Zapraszamy wszystkich z czworonogami. Mamy miejsca siedzące i leżące przygotowane, miski z wodą, smakołyki też będą.
Proszę powiedzieć, skąd pomysł na kino dla czworonogów? Czy to pierwsza taka impreza i czy szykują się kolejne?
Organizujemy pokazy co wtorek, ale dzisiaj wyjątkowy film, rzeczywiście zapraszamy z czworonogami i dzisiaj jest to taki jedyny pokaz. Inspiracja wzięła się z filmu, ponieważ jest to film o Laurie Anderson, undergroundowej artystce z Nowego Jorku, który opowiada również o jej ogromnej miłości do jej psa. I właśnie Laurie Anderson kilka lat temu zorganizowała taki pokaz w Nowym Jorku również dla czworonogów i ich właścicieli.
To ja może dodam jeszcze, że cała inicjatywa wzięła się od akcji Z kulturą do zwierząt. I jakby to jest pierwszy film też dla psów, ale te psy zawsze są tu mile widziane. Jest to kolejne miejsce we Wrocławiu, które jest przyjazne zwierzętom.
Czy spodziewacie się wielu gości dzisiaj tutaj i właścicieli, i ich pupile?
Spodziewamy się oczywiście, <laughs> ale nie wiemy jeszcze ilu. Jesteśmy przygotowani na tłumy. Otworzyliśmy drugą salę, ponieważ tydzień temu mieliśmy jedną salę i były tłumy. Dzisiaj jest przygotowana też druga. Myślę, że pomieścimy wszystkich.
Dziękuję bardzo. Szykuje się tutaj istna, prawdziwa psia impreza, na którą bardzo serdecznie zapraszamy.